Witajcie na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj będzie film dosyć nietypowy, ponieważ nie będzie żadnego poradnika, żadnych ciekawostek. Chcemy po prostu wszyscy razem wspólnie złożyć Wam życzenia. Zanim jednak to nastąpi, chciałabym ogłosić świąteczny konkurs na ten oto piękny czaprak z kolekcji Black and White and Gold w kolorze białym z takimi żółtymi, złotymi paseczkami, wzorkami. Jeśli chcecie zdobyć ten oto czaprak, jest on w rozmiarze full, musicie zasubskrybować kanał EQSTrian Vlog, polubić ten film, a w komentarzu napisać życzenia świąteczne dla swojego konia. Wybór będzie losowy, ponieważ zgłoszeń jest zazwyczaj bardzo dużo. Konkurs zostanie rozstrzygnięty przed Sylwestrem. Mamy nadzieję, że taki konkurs Wam się podoba, że będziecie mogli na święta dostać taki śliczny czaprak. A tymczasem przejdźmy do życzeń.
Hej kochani, to ja, Maja z kanału Z Kopyta Wjeżdżam. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia składam Wam te jakże serdeczne życzenia. No a czego Wam może życzyć końska youtuberka? Oczywiście sukcesów w pracy z Waszymi końmi lub końmi, na których jeździcie. I satysfakcji z tego, przyjemności, bo myślę, że to jest jednak najważniejsze. Jeśli startujecie w zawodach, no to udanych startów, nawet nie tyle wygranych zawodów, co wiadomo też, co właśnie żebyście mieli z tego satysfakcję, żebyście wiedzieli, że ten przejazd był super. No i oczywiście spełnienia marzeń, żebyście dążyli zawsze do celu, żebyście nigdy nie przestawali wierzyć, że dacie radę. No i wesołych świąt! Trzymam za Was kciuki, buziaki!
Cześć!
Z tej strony Julia
i Gazela. My chciałybyśmy życzyć Wam czego przede wszystkim sukcesów i spełnienia. Zdecydowanie.
I odpoczynku. Odpocznijcie w te święta.
<laughs> Tak, nie przemęczajcie się, odpocznijcie, żeby być świeży, świezi, świeży?
By być świeżym.
By być świeżym na następny rok. Oczywiście spełniony jak najlepiej jeździecko.
Wielu udanych startów, wielu wygranych konkursów, choć ta wygrana nie jest najważniejsza.
Jeśli nie startujecie, to oczywiście owocnej pracy z waszym bądź waszym ulubionym koniem ze stajni.
I świąt spędzonych w gronie najbliższych Wam osób.
No i oczywiście zabawnego Sylwestra.
I wielu końskich prezentów.
Tak. I tego Wam życzymy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym jako ambasadorka EQST życzyć Wam wesołych świąt, dobrych oczywiście potraw, dużo prezentów, żeby ten czas był spędzony z rodziną. Buziaki.